Hej, witam Was w moim nowym odcinku. Dzisiaj będę jadła tak jak Kyliejenner. Wszystko znalazłam na jej wywiadzie, w którym mówiła, co najczęściej je i jakie potrawy są jej ulubionymi potrawami. Więc dzisiaj będę przygotowywała, oceniała i dam Wam też przepis na to wszystko.
Najpierw kroję 180 g selera i kroję go po to, żeby później go było łatwo zmiksować. Później kroję 300 g jabłek i to jest około 3 średnie jabłka. Później wyciskam 10 g soku z cytryny i na samym końcu jeszcze dodaję 160 g soku jabłkowego. Już jest wszystko gotowe, dlatego teraz to wszystko zmiksuję i wychodzi mi takie smoothie selerowo-jabłkowe.
Okej, więc smoothie wyszedł, tak? Ma nawet ładny kolor i nawet ładnie pachnie, trochę brzoskwiniowo. Tak ogólnie to nie przepadam za selerem, więc nie wiem, czy mi to będzie smakowało, ale bardzo ładnie pachnie. No to próbujemy. Tak ogólnie to nie jest taki zły, dlatego że dodałam soku jabłkowego i jabłek, to czuję trochę jabłka w tym i selera tak, no też czuję, jest taki posmak selera, więc jak się pije i na początku się czuje jabłko, to jest dobre, ale później jak się czuje seler, to już takie niezbyt fajne. <laughs> Chyba że się bardzo lubi seler, wtedy jest okej. Kylie powiedziała, że to pije parę razy dziennie. Na pewno to nie jest jeden z moich ulubionych smoothie. A zwłaszcza dlatego, że nie przepadam za selerem, ale myślałam, że będzie lepiej. To znaczy nie jest najgorzej, ale no trzeba lubić seler, żeby smakowało. No więc ten seler, te smoothie trochę taki nie wypał. Dałabym mu tak 2 na 10, dlatego że nawet jest ok z tym jabłkiem, ale seler to już taki dobry. Dobra, nie dałam rady wypić całego smoothie. A teraz zrobię sobie przekąskę, taką jak Kylie robi. Ona mówi, że zazwyczaj je owoce, więc ja sobie zrobię miskę owoców.
A więc tak, wzięłam sobie jednego banana, 3 truskawki, pokroiłam to wszystko, wzięłam gruszkę i trochę ananasa, później to posypałam borówkami i napiłam się do tego iced tea, brzoskwiniowej iced tea, dlatego że Kyliejenner powiedziała, że pije brzoskwiniową herbatę.
Iced tea o smaku brzoskwiniowym była oczywiście dobra. A teraz jeszcze owoce, które oczywiście też mi smakują. Ja często jem owoce, na pewno są lepsze od smoothie z selera. I temu daję ocenę 10 na 10, dlatego że jest bardzo dobre i jak to owoce zawsze dobre. A iced tea też dobra, zawsze mi smakowała. Tylko nie piję zazwyczaj soków, piję samą wodę. A Kylie powiedziała, że pije kawę, herbatę o smaku brzoskwiniowym, dlatego pomyślałam, że sobie wypiję iced tea o smaku brzoskwiniowym lub piję właśnie smoothie z selera. I z tych wszystkich trzech rzeczy na pewno najbardziej lubię iced tea. I nie lubię kawy, ale myślę, że jest o wiele lepsza od tamtego smoothie. Gdyby jabłka nie było, to na pewno bym nie dała rady tego wypić.
Teraz się zabieram do robienia obiadu kolacji, która się składa z ryżu i warzyw gotowanych na parze. Tutaj wybrałam marchewkę, paprykę żółtą i paprykę żółtą na małe kawałki pocięłam. Tak samo zrobiłam z papryką czerwoną. I na samym końcu przygotowałam brokuły i kalafior. Później się wzięłam za smażenie kurczaka. Gdy kurczak się już usmażył, to dodałam cebuli i zrobionego soku z cytryny. I później to dusiłam przez około 10 minut.
Okej, więc tak jak widzicie na zdjęciu, jedzenie wyszło tak. I teraz spróbuję kurczak. Jest zrobiony w cytrynie, tego jeszcze nigdy wcześniej nie jadłam. Uważam, że kurczak jest bardzo dobry. Czuć ten smak cytryny, przez to mięso jest trochę kwaśne. A tak to jest też ryż. I też jest dobry. I teraz mam jeszcze warzywa, które się zrobiły na parze. One wszystkie też bardzo dobrze wyszły. Nawet marchewki są miękkie, więc to znaczy nie takie bardzo miękkie, ale takie miększe. Właśnie skończyłam jeść obiad i uważam, że no, kurczak był bardzo fajny. Warzywa też pyszne, sama jem często warzywa na parze. A ryż, do ryżu mógłby być jakiś sos, bo było trochę tak sucho. Więc to dostanie ocenę 9 na 10 właśnie z powodu ryżu. Teraz jest wieczór, więc pójdę sobie zrobić to, co Kylie je wieczorem. Ona mówi, że wieczorem zawsze je granata i jabłko, żeby nie mieć ochoty na słodycze. Więc właśnie to teraz sobie pójdę naszykować.
Okej, więc mam tutaj granata i jabłko. I tak ogólnie jabłko, no wiem, jak smakuje. Ja zazwyczaj nie jem jabłek. To nie jest jedno z moich ulubionych owoców, ale mogę je zjeść. Więc jabłko jest ok. Granat. Tego owoca praktycznie nigdy nie jem. I za bardzo nie rozumiem, jak się go je, bo jak jest tutaj te ziarenko, czy no ten owocek mały, to on ma w sobie ziarenko. I nie rozumiem za bardzo, czy trzeba to połknąć. No raczej tak, jeżeli ludzie to jedzą normalnie. No to trzeba to połknąć i to jest trochę takie dziwne. Zawsze jak moja mama kupuje winogron, to bezpestkowy, bo właśnie nie lubię pestek. A tutaj w tym jest mnóstwo pestek i no dobre to jest, ale mi ta pestka przeszkadza. Więc to też mogła zjeść dla samego smaku, ale pestki już bym nie zjadła. Więc 5 i 2 to 7 na 10. Ok, więc jakby policzyć wszystkie punkty, to wyszło 18 na 30, więc no mogło być lepiej. Nie było to najgorsze, co mogłam zjeść, ale może to jednak nie jest mój styl. Zazwyczaj lubię owoce i też nie odżywiam się niezdrowo, ale jej gust do jedzenia jest może trochę inny niż mój. Dobrze, to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Może sami spróbujecie coś zrobić w domu i jeżeli coś z tych przepisów zrobicie w domu, to mi napiszcie, czy może Wam smakowało smoothie z <laughs> selera. I jeżeli chcecie podobne odcinki z innymi celebrytami, to możecie mi napisać w komentarzu, kogo mam wybrać następnym razem i chętnie zrobię podobny odcinek. Wtedy może ich jedzenie mi bardziej przypadnie do gustu i może dostaną 30 z 30 punktów. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, dajcie dzwoneczek. A tak to dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!